Felietōn pod tytułym Felernie porachowoł. Jak tak czasym rozmyślōm, że tyn tydziyń uż niy pōdzie nic zajmawego napisać, to dycki cosi takigo skōndsi skapnie, co by sie godziło do napisanio. Przedstowcie se, że rozmajci macherzi, kierzi sie wziyni za zrychtowani ulicy Głymboki, ô czymsi przepōmnieli. Niy ma to do uwierzyniŏ, że w dobie kōmputrōw i inszych teodolitōw kierysi ś nich isto przepōmnioł naździŏć se bryle na ôczy i felernie porachowoł, wiela bydzie potrzeba tyj czerwiōnyj kostki bazaltowej na całōm Głymbokōm. Bo niy wiym, czy wiycie, ale naroz im tego chybiło i zaczli sie rozglōndać, kaj by szło takōm kostkã spatrzić. Padło na ulicã Solnōm, kierōm gdosi hańdowni ganc takōm samōm kostkōm wybrukowoł. Jako i gdo prziszoł na to, coby akurat tam jōm wytargać, jak eszcze w inszych miejscach w Cieszynie jej pełno, tego na zicher niy wiym. Możne, że ciōngli losy i na nie padło, a możne skyrs tego, że ôna je tako krōtko i to im podeszło. Ale tak na ôko uż dzisio widać, że tego tyż isto chybi i trzeba bydzie z inszej ulice te kostkã zaś wytargać. Coby im pōmōc, to podpowiadōm, że menniczo ôd Starego Targu aże do rynku i ulica Stalmacha majōm tyż na siebie ganc te samōm kostkã. Niy wiym ino, jako rotuzowym podarzyło sie ôbyńść tyn przepis, kiery prawi, że każdo chałupa i inszo wiynkszo wiec, kiero zustała wystawiōna przed 50 rokami, niy śmie być ôbalōno ani przebudowanŏ. Dycki to sie ino tak prawi, a jak przijdzie co do czego i kōmusi cosi niy pasuje, to bulo, co popadnie, i stawio se tam nowōm chałupã. Zależy to dycki ôd jednego urzyndnika, kiery rzeknie, co je abo co niy ma zabytkym. Szkoda, że takigo przepisu niy ma dlo ludzi, bo ci, co uż chycili 50, to żyliby wiecznie. Tōż miyjcie sie wszyscy dobrze i wiesiołego popiōntku.